Witajcie, chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Peugeota 307 w wersji CC. Samochód pochodzi z 2004 roku i wyposażony jest w silnik benzynowy 2 litry o mocy około 130 koni mechanicznych. Auto jest uszanowane i zadbane. Jest w bardzo bogatej wersji wyposażeniowej. Automatycznie otwierany twardy dach, skórzana tapicerka, nawigacja z systemem głośno mówiącym Bluetooth, kolorowy wyświetlacz dotykowy, felgi aluminiowe. Auto stoi na ładnych 16-calowych felgach aluminiowych. Dach jest w całości otwierany automatycznie. A w środku znajdziemy ładną, zadbaną skórzaną tapicerkę. Fotele są kubełkowate i naprawdę fajnie trzymają na zakrętach. W oparciach foteli znajdziemy praktyczne kieszonki. Pasażerowie siedzący z tyłu mają możliwość otwarcia swoich szyb tylnych. Tylna kanapa jest ładna i zadbana. Skóra wygląda dosłownie jak nowa. W tunelu środkowym znajdziemy praktyczny schowek oraz możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera. Znajdują się tutaj również dwa przyciski, odpowiadające jeden za zamykanie dachu, drugi za zamykanie wszystkich szyb elektrycznych. Na drzwiach kierowcy znajdziemy cały panel do sterowania szybami oraz lusterkami. Lusterka są automatycznie składane. Po otwarciu drzwi znajdziemy ładne nakładki progowe. W drzwiach znajduje się praktyczny schowek na telefon czy portfel. Kolejny schowek znajdziemy na fotelach. Mamy tu oczywiście możliwość regulacji wysokości fotela. Tutaj jest taki schowek na drobiazgi oraz przycisk do podgrzewania foteli. W fotelach z boku znajdują się również poduszki powietrzne. Znajdziemy tu również sportowe nakładki na pedały. Kierownica jest trójramienna. Znajdziemy na niej ładne srebrne dodatki. Ponadto mamy możliwość regulacji jej na wysokość, jak i na głębokość. Zegary są proste i czytelne. Wyglądają naprawdę elegancko. Naokoło nich znajdziemy ładne chromowane obwódki, a same białe tarcze zegarów dodają tutaj sportowego charakteru. Standardowo znajdziemy tutaj wyświetlacz temperatury wody, a poniżej wyświetlacz temperatury oleju. W konsoli środkowej znajdziemy przycisk do sterowania centralnym zamkiem, przycisk do wyłączenia kontroli trakcji, która tutaj występuje, oraz cały panel do sterowania wszelkiego rodzaju multimediami. Jak zauważymy, mamy tutaj możliwość połączenia poprzez Bluetooth. Jest oczywiście radio, jest USB. Cały ekran jest dotykowy. Wszystko możemy dotykowo przełączać.
Po stronie pasażera znajdziemy otwierany duży i głęboki schowek, w którym ukryty jest gniazdo USB do radia. Znajdują się tu również książeczki serwisowe, a na klapce od schowka znajdziemy liczne, liczne półeczki. Poniżej panelu z multimediami znajdziemy panel do sterowania klimatyzacją. Klimatyzacja jest automatyczna, możemy sobie ustawić temperaturę, którą chcemy, wcisnąć tryb auto i on sam dopasuje siłę i kierunek nadmuchu do nadanej temperatury. Klimatyzacja oczywiście jest sprawna i nabita. Poniżej znajdziemy popielniczkę oraz kolejną taką dosyć głęboką półkę, do której możemy wrzucić telefon. W środku znajduje się kolejna wynęka na drobiazgi oraz miejsce na kubki z napojami. Sam kokpit wygląda naprawdę nowocześnie i elegancko. Ciekawym rozwiązaniem są opcjonalne głośniki wysokotonowe. Nasz egzemplarz wyposażony jest w czujnik zmierzchu. Światła same włączą się w momencie, kiedy się ściemni. Tempomat z ogranicznikiem prędkości, który możemy tutaj regulować za kierownicą. Czujnik deszczu. W momencie, kiedy ustawimy na pierwszy tryb wycieraczek, wycieraczki same się włączą, jak deszcz zacznie padać, same się włączą, jak deszcz przestanie padać oraz dopasują prędkość do padającego deszczu. A poniżej panel do sterowania radiem fabrycznym. Lusterko wsteczne jest autochromatyczne. Samo automatycznie ściemni się w momencie, kiedy ktoś pojedzie na długich światłach za nami. Osłonki przeciwsłoneczne wykonane są z fajnego, przyjemnego dotyku materiału, a lusterko, które tu się znajduje, ukryte jest pod klapką i jest oczywiście podświetlane. W środku znajdziemy jeszcze gniazdo 12 V. Bagażnik otwieramy przez naciśnięcie przycisku na 0. Po złożeniu dachu bagażnik jest naprawdę pojemny. Znajdziemy tu praktyczny uchwyt na gaśnicę. Oczywiście lampkę z oświetleniem, bardzo letkę zasłaniającą i oddzielającą przestrzeń ładunkową od miejsca na dach. Z boku bagażnika znajduje się jeszcze gniazdo 12 V, w związku z czym możemy tu podłączyć na przykład lodówkę. Po złożeniu dachu auto dalej wygląda elegancko i sportowo. Nabiera linii prawdziwego coupe.